Odcinku z Wiedźmina na moim kanale i w dzisiejszym odcinku będę robił dalej wykrzykniki, tyle że w Novigradzie wszystkie już mam zrobione, poza jednym wykrzyknikiem, który zamienił mi się w zadanie. I jest to zadanie poboczne, które się nazywa Czarna Perła. I rozpoczynać się ono będzie na Skellige. Już wam pokażę, w którym miejscu to zadanie będzie się zaczynać. Nie widać go teraz. Myślę, że to przez to, że nie ma mnie na Skellige, więc pojadę sobie na rynek, a tam jest punkt szybkiej podróży, którym się po prostu przeniosę, na przykład do Kaer Trolde i stamtąd spojrzę sobie na to, gdzie będzie to zadanie.
Strzeżcie się. Nic nie boli tak jak życie.
O, tutaj no jest to, czy dalej nie jest pokazane? No, niestety dalej tego zadania nie mam. No to jadę do tego Kaer Trolde, tak jak mówiłem. I tam powinno to być. Już zaraz tam powinienem być. Niestety się to tak długo musi ładować. O, no i jestem. I zobaczmy teraz, gdzie to jest, bo już widzę, się pokazuje. Dobra, no i teraz jest pokazane. No to pojadę sobie do tej wsi, bo jest ona prosto na drodze. Ten znacznik jest prosto na drodze, <clears throat> do którą się dostanę do tego miejsca, gdzie będzie ta misja. To już się tam przenoszę.
No i jadę teraz prosto po drodze, którą mam wyznaczoną, jako że jest to zadanie. Więc też będę miał nowy wpis w zadaniach zakończonych. A tam jest ich już coraz to coraz więcej z każdym to odcinkiem. Naprawdę mnóstwo już ich mam ukończonych. A jeszcze nie zacząłem ani jednego dodatku. A w dodatkach powinno się znaleźć tego drugie tyle, co w samym Dzikim Gonie. Muszę chyba to jakoś przepłynąć. O, i sobie tutaj wejdę od tej strony. No i już jestem naprawdę bardzo niedaleko, bo tylko 60, już teraz 20 kroków mi pozostało. Jest i ten Midas, do którego tu przyjechałem prosto z Novigradu na jego wezwanie. Dobra, więc rozpocznijmy z nim rozmowę.
Dobrze, że jesteś. No to jak? Pomożesz staremu Midasowi zdobyć czarną perłę dla żony? Wolałbym to już mieć za sobą. Strzyka mnie w kościach od tej wilgoci.
Chodźmy, tylko przygotuj się, że jeszcze ci w kościach postrzyka. W suchym miejscu perły raczej nie znajdziemy.
A no nie, ale nie takie rzeczy na wojnie przeżyłem. Pod Rozrogiem walczyliśmy po pas w bagnie i... A co będę gadał? Młodzieży historia nie interesuje. Chodź, łowisko jest niedaleko.
No i dobra, trzeba teraz za nim <clears throat> podążać.
Żwawo maszerujesz jak na swój wiek.
A żebyś mnie za młodu widział. Jednego dnia...
To tu mówią, że jak zejść pod wodę, to zaraz widać małże. Problem w tym, że tylko niektóre skrywają perły, a czarne są już prawdziwą rzadkością. No, ale jak dość długo poszukasz, to w końcu jakąś znajdziesz.
Aha, czyli to ja mam nurkować.
No, bo widzisz, całe życie w piechocie służyłem, więc za morzem nie przepadam, a i płuca już nie te, co kiedyś. Także, no tak.
Cóż, klient nasz pan.
Moc wiecznego ognia będzie stąd.
No nie, muszę sam znaleźć tą czarną perłę za pomocą wiedźmińskich zmysłów. Jeszcze pod wodą. Widzę, że to będzie jeszcze głębokie morze. Do tego chyba ciemno tam będzie, więc nie jest to na pewno łatwe zadanie. Ale spróbuję je zrobić. Mam uruchomione wiedźmińskie zmysły. O, jakieś widzę perła, ale biała niestety. Płynę do następnej. Znowu biała. Zobaczmy teraz tą. Znowu biała. Oby też była czarna, bo zaraz mi się będzie kończyło powietrze. Jest, czarna perła, udało się. A, to nie było źle, bardzo proste w miarę to było zadanie. Obawiałem się czegoś gorszego i że tam dalej, na większej głębinie będzie ta czarna, a jednak nie było źle. Do tego wszystkiego starczyło mi powietrza, a więc to już w ogóle bardzo dobrze. No i wracam do tego Nidasa. Mam nadzieję, że coś rozsądnego dostanę, jakąś zapłatę za tę misję, że jednak musiałem nurkować w morzu i do tego przyjechać prosto na Skellige z Novigradu. Widzę, że go zaatakowały utopce. Muszę go szybko ratować, żeby jeszcze czasem mi ta misja nie przepadła. A może mi przepaść, jakbym go na śmierć tu zostawił, o nie. No dobra. Coś się chyba zepsuło z tego, co widzę, niestety. O, dobrze już jest.
Musiałem je zwabić tym całym pluskaniem. Wszystko w porządku?
Drasnęły mnie tu i tam, ale jak pod soden się wylizałem, to i to wytrzymam. Jak tam? Udało się?
Czarna perła, tak jak chciałeś.
Piękna i wyjątkowa, niczym moja Leta. No, jak to mawiał konetabl Natalis, zasłużyłeś na medal. Albo nawet tydzień przepustki w Żantuzie.
Zadowolę się pieniędzmi.
A tak, właśnie, słuchaj, głupia sprawa. Nie wziąłem ze sobą złota.
Rozsądnie.
Prawda? Niebezpieczne teraz gościńce. Nie to, co kiedyś. Spotkajmy się w Novigradzie. Wtedy ci zapłacę co do grosza. Słowo piechura.
No jeszcze muszę wracać do Novigradu teraz specjalnie po te pieniądze. Więc do Novigradu wrócę już tak naprawdę ostatni raz prawdopodobnie w całej mojej serii odcinków, bo nie mam tam już żadnego wykrzyknika w tym mieście, ani zadania pobocznego. Jeśli żadne zadanie poboczne z Velen mnie tylko nie poprowadzi do Novigradu, a nie powinno, to raczej już tam nie będę jechał. Chociaż nie wiem, jak jest w Sercach z Kamienia, ale też chyba nie jeździ się w ogóle do Novigradu, do samego miasta z żadną misją, więc już jestem naprawdę bardzo blisko końca uzupełnienia sobie już całego tego regionu. Ze wszystkiego po prostu, co się tylko da. No i dobra, tu mam szybką podróż i jadę już prosto do tego Novigradu. Mam nadzieję, że tym razem będzie pokazane, gdzie trzeba dokładnie się przenieść. O, i jest. Dobra. No to jadę na rynek znów. Najlepiej jest chyba położony ten znacznik w Novigradzie, bo właśnie najczęściej się do niego przenoszę i zawsze mam blisko. Wszędzie tak naprawdę. Obym tylko dostał za to solidne pieniądze, jakieś 400 koron. No jak w sumie powinienem dostać więcej, bo za zlecenie wiedźmińskie zwykłe dostaję z 250 plus dostaję jeszcze miecz, który jest wart drugie tyle, czyli gdzieś 500 koron zarabiam na zwykłym zleceniu. A tu było zlecenie takie, że trzeba było nurkować, jeszcze wyjechać w ogóle do innego regionu, no więc 500 koron powinienem za coś takiego dostać, za takie zadanie. Ale zapewne tyle nie dostanę. No i dobra, biegnę do niego.
Nie trzeba ci czego, mistrzu?
I jest w Złocistym Jesiotrze się znajduje ten Nidas. Jest i on.
Niech moc wiecznego ognia. Geralt, Wiedźmin i poławiacz pereł, proszę. Twoje pieniądze, zasłużyłeś na nie. Bez ciebie nie dałbym rady.
Warto było?
Myślę, że tak. Letcie jest chyba miło.
Jak to, nie skomentowała twojego wyczynu?
Letta niczego już nie komentuje. Od dawna. Widzisz, Letta jest chora. Coś z głową. Zaczęło się od kłopotów z pamięcią, potem przestała poznawać ludzi, nawet mnie. A teraz już nawet nie mówi. Myślałem, że jak zobaczy tę perłę, coś się w niej obudzi, że się chociaż uśmiechnie. Wiesz, często mówiliśmy o tej głupiej obietnicy. To był taki nasz żart, tylko nasz, od lat, ale nie zadziałało.
Przykro mi.
Mnie też, mnie też. Bywaj, Geralt, szerokiej drogi.
No i taka tu jest historia właśnie z tym Nidasem. I zadanie zakończone. Dobra, zobaczmy, ile dostałem. No nie, 10 koron. To już jest po prostu hit. Po prostu masakrycznie mało, niestety. Ale zlecenia wiedźmińskie były dużo, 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 dużo bardziej opłacalne, bo dostawałem 25 razy tyle za przeciętne zlecenie wiedźmińskie, nie licząc miecza. Więc no naprawdę gigantyczna różnica, no ale trudno. No i w tym odcinku byłoby to już też na tyle i cześć!